Czas na przerwę. Pa, pa. Sayonara.
No i panowie,
Całkiem nieźle im poszło.
sobie
Jesteś dzieckiem.
gram w 99 w lesie.
Powtarzam. Jesteś dzieckiem.
To było do mnie? Nie myślisz, że on to mówi do mnie, bo Armstrong. O, masz rację, skarbie. On to mówi do Armstronga. Nie wiem, co z nią
Właśnie dołączyliśmy.
Yeah, baby!
Teraz jednego.
Ale one nie są twoje. Już nie. Tak idzie właśnie mój braciszek.
Mamy tu dzień pierwszy. I pewnie widzimy się. Ale to już
Ej, ej, ej!
za bardzo.
Do Armstronga.
Hello.
No wiem, bo gdzie jest? Widziałem, ale byłem w chłodni, okej? Tak, dokładnie. Trochę szacunku. Widzisz, Tim? Właśnie dlatego pracuję sam. Sam wypełnię zadanie. Ty zajmij się kucykiem. Proszę bardzo. Jak tak bardzo chcesz być sam, to sobie bądź. Będę. Bądź! Będę! Lubię kucyki. Dziękuję za informację.
I znowu źle. Staram się. Za każdym razem spóźniasz się o cały Przepraszam, Nathan. Robię, co mogę. Co możesz? Przez ciebie nie
5 minut do znajomych.
Tak, Raz, dwa, trzy.
To zapraszam.
I raz, dwa, trzy. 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 Zacznij śpiewać! Staram się, ale mi nie wychodzi, okej? Nie teraz, teraz nie umiem. Ale jutro dam radę. Nie to poważnie?
Ma wystąpić przed całą szkołą.
Oj, Nathan, ale zgódź się, zgódź się, no! No proszę cię, Nathan! Zrobię to
Przepraszam was. Później się widzimy.
Tabita nie przemyśl.
Dobra.
Jestem nowym kolegą Tabity.
To jest...
No proszę.
Dołączamy do Roblox. To klikałem, bo umarłem w 90 w lesie.
Markus.
Zaraz dołączymy do Brookhaven. Ciekawe.
Słodka jest. No, będę się zbierać w końcu do domu, mam jakieś 5,5 kilometra. Przez zaspy, bez płaszcza.
Dobra.
5,5, 10, jakoś tak. Ale jak dojdę przez troszeczkę się ogrzeję. Coś.
Na przykład groszek. Żywię się tym, co jest pod ręką. A chyba, że akurat nic nie ma.
Co?
No tak. Stranger sing the night. Exchange glances, lovers. Jakiś dowcip? Dzieci potrafią być okropne. Halo? Masz! Zupełnie jak świetlica w domu Billa Gatesa. Tylko trochę blisko. Co to niby jest? Dział badań i rozwoju. Testowanie produktów. Nie, to chyba jednak nie jest świetlica. No proszę, gdybym tylko miał tu jakąś kamerę szpiegowską. Ale mniejsza. O!
Dobra, za chwilę będziemy na łyżwach.
Ależ ty jesteś słodki w tym swoim maleńkim kimonku.
Więc <clears throat> no nie zwracajcie na to uwagi, tam coś.
Jakiś nowy Ninja Boys Band?
Lecimy dalej. A. No dobra, daję. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał.
Sayonara, mały!